Emo, witam wszystkich bardzo serdecznie, gramy sobie w Minecrafta, Łóżko Wojny. Dzisiaj jestem solo. I co? Lecimy. Dobra. Start mamy bracę tutaj żelazo. Z 10 żelaza sobie zakupimy to. Obudujemy szybko łóżeczko, bracę, ładnie. Oj, oj, oj. Jest stresik, moi drodzy. Mamy stresik. Ogólnie lipa. Muszę się nauczyć w to grać. Tak nie idzie. Nie idzie funkcjonować normalnie. Nie da rady. A jak już mamy zabudowane nasze łóżko, trzeba zbrojkę. Zbrojkę trzeba posiąść. Ale nie mamy. Nie mamy zbrojki. No zamiast czekać głupio na zbrojkę, idziemy na środek. Może nie na środek, ale po diamenty. Dobra, mamy diamenty. Wracamy się do bazy, kupujemy coś. Kupujemy zbrojkę, jakieś ulepszenie. Dobra, zbrojka. Teraz tak. Teraz co ja tu mogę zakupić? Alarm? Nie, alarm. Nie, nie, nie. Dobra, to może być. Czemu nie? Tanie. Ciosa na oczy. No i ogólnie lipa jest, bo dałem mojej dziewoi pograć, mojej dziewczynie, w łóżkowe wojny. Jak zobaczyłem, jak ona gra, to w porównaniu do mnie ona jest jakąś boginią. Więc powiedziałem, że tak nie może być. Trzeba się szkolić. Bo ona ma tyle z Minecrafta wspólnego, co nic. O, co nic. Dobra, jeszcze tak tu zabudujemy. Łóżeczko obracę. Ochrona przede wszystkim. O, pyk, pyk. No, więc trzeba się szkolić, jak już mówiłem. Bo jest lipa. Lipa jest. Z moim skillem. Grałem w to ostatnio 5 lat temu i... Oho, ho. Niewiarygodne normalnie. Dobra. Się łapy trzęsą. O Boże. Dobra. Co teraz? Nie wiem. Łuk, nie łuk. TNT. TNT? O! Zrobimy bracę sztuczkę. No chodź tu, młody, no. Kurde blade. No i tyle. No nie może tak być. No nie, proszę, proszę. Dobra, żyjemy. Żyjemy, żyjemy. Zniszczył nam łóżko, ale żyjemy. Nie jest tak źle. Ze mną jest źle jedynie, bo jestem to giga słaby jednak.
I nie zrobimy sztuczki z TNT. Chociaż jeszcze możemy zrobić. Na razie szybko. Szybko potrzebujemy zbroi lepszej. A nie, już mam lepszą, czy nie? A jo, ja już mam. Dobra, nieistotne. Bierzemy TNT i lecimy na niego. Robimy sztuczkę. Robimy tak. I tak. Chyba nie wyszło. No kurwa. Dobra. Ej, nie działa! No nie, ale kaplica. Dobra, nieważne. Gramy dalej. Tamta gierka to była tylko rozgrzewka. Teraz gramy na poważnie. Na poważnie jest grane. Lecimy na środek instant. Instant środek. To jest nowa taktyka. Nowa taktyka samurajska. Na dostanie się na środek. O. I trzeba skoczyć. I co? I diamenty się pojawią za parę sekund. Więc to słaba taktyka samurajska. Się okazało. Dobra, bierzemy tak, pyk, wełnę. Kupujemy lepszy miecz. Lepszy miecz za 7 zł. O, chyba zainwestuję w niego. Dobra, ale jak nie mam co robić, ale oni budują w ogóle. A, bo tu. <gasps> Dobra, jestem ustawiony. Jestem ustawiony. No, dobra, ja mogę pyk. Co tam się stało? Nie wiem. Dobra. Dobra, pyk, pyk. To dopiero początek. To dopiero początek. Teraz wełny. O. Dobra. Tak, i dookoła. Żeby trochę to trwało, żeby dało mi to czas. Bym zdążył. Dobra, w tym czasie generator. Fajnie tu. O, mieczyk. Ładnie, bardzo ładnie. Nie wiem, TNT już nie kupujemy. <laughs> Bo jest słabe, się okazuje, jest słabe. Znaczy jest pewnie dobre, tylko ja jestem słaby. Dobra, co teraz? Teraz idziemy się bić. Idziemy się napieprzać. Żeby nie spaść. O, tu. Oj kurde. Myślałem, że to przemyślałem. Nie przemyślałem tego jednak. Dobra, mam 3 diaksy. Za co? Łe. Co zakupiłem za 3 diaksy? Ulepszenia. Regeneracja. Zwiększona no, w obrębie bazy. Nie. 4 diamenty. Na ostrość. Giga ostrość. Dobra. To skitramy tu, idziemy po jednego diaksa i zakupujemy ostrość. Będziemy ości jak brzytwa i to wygramy. Musimy to wygrać. Bo jak nie, to się nie da wygrać wtedy. Takie moje zdanie. Dobra. Mamy. Co ja chciałem? Ostrość. Dobra. Dobra. Teraz jeszcze. O kurde blade. Dobra, jestem jakimś szefem. Skupujemy wełnę i idziemy się bić. Idziemy ostra klepka Minecraft. PvP.
Albo nie, jeszcze nie. Jeszcze się boję. Jest obawa przed śmiercią. Skupujemy te firebole śmieszne. To się zawsze używa. Są OP. Gdzie one są? Mikstury. Inne. Kula ognia. O, ale droga. Droga kula, niestety. Dobra, ale no. Dobra. Tania jednak się okazała. Tu ktoś jest. Dobra. Kurwa. No ty debilu. Nie bij tego, rozumiesz? I co ty za sztuczki robisz? Na razie mi stąd. Jaki dupek, no. Moje plany mi zepsuł. Nie da się. Nie da się grać w tę komputerówkę. Widzicie. Dobra. Skąd on przylazł w ogóle? The Bill. Nie wiem. Dobra. Diamenty chociaż wezmę. Z góry, stamtąd. Trzeba będzie go nawiedzić. Teraz? Nie wiem. Co? Przeciwnicy, dobra, to jest jakieś gówno. Znaczy pewnie jest dobre, no ale nie dla mnie. Dla mnie niestety. Ja chciałem skrzynkę otworzyć. <laughs> Się okazało. Dobra, to kupię jeszcze jeden, jestem bogaty. To mi zabroni. Dobra, kula ognia. To damy jakoś tu sensownie poukładamy. Strzelają. Tam jest debil. Dobra, no. Ile on bije? No nie da się. Dobra, ostatnia mapka. Jak teraz nie pójdzie, to kaplica wtedy. No nic, czekamy na materiały. I ogólnie ja bym chciał robić challenge z Bedwarsach, ale żeby robić challenge na Bedwarsach, trzeba najpierw umieć wygrać bez challenge'y. Więc to jest mój challenge. No, ale gra słów. Dobra. Kupujemy kamienny miecz. Co dalej? Kamienny miecz. Mamy kamienny miecz. Tylko nam on. Dobra. Idziemy pod jaksy, diamenty. I co? No i się tak żyje, nie? Byłyby challenge robione, ale jestem jeszcze za słaby. Jak możecie zauważyć, nic się nie da zabić, nic się nie da, nic się nie da wygrać. Kaplica, tak zwana, po polsku. Dobra, to powinny być diamenty.
Aha. Mhm. Nie ma niestety. Zostałem oszukany. Tak, tam są emeraldy. Mhm. Dobra, samurajska taktyka jednak OP jest. Ale o, spadł na razie. Za rok będę jeszcze giga dobry w łóżkowe wojny. Jak za rok przyjdziecie na kanał, powiecie, o, to jest ten, co rok temu był... Co rok temu był co? Rok temu był słaby, teraz nie jest. Tak powiecie wtedy. Ale za rok. Teraz możecie pisać, o, to ten, co jest słaby teraz, ale za rok będzie dobry. Tak możecie napisać. Jak dotrwaliście tu. O, to jest dobry pomysł. Jak tu dotrwaliście, napiszcie, teraz jest słaby, ale za rok będzie dobry. Wtedy będzie miło. Jakaś paruwa tu. No i mi zawsze łóżko zniszczą. Nie da się, no. Ach, jo. Co zawsze takim ludziom dobrym. Strzała. Strzała między poślady. Nie da się. On pewnie zaraz przyjdzie, jo. Nie rozkwasić, jak skupię firebole. Dobra. Fireball. Dajcie mi jedno to, dobra. O, i co? I co, paruwo? Who's mad? Idziemy go zabić. Już się mnie zdenerwował. Stałem nadciśnienia. Lecimy. Lecimy dur. Żur eating. Dobra, klepa. Ale mi się łapy trzęsą. Nie wiem, co się dzieje. No nie, i mnie golem zabił. Dobra, nie ma co. Nie da się, jak widzicie, wygrać w tę grę, ale za rok będzie się dało. Za rok, więc za rok tu przyjdźcie. To znaczy nie przyjdźcie, tylko obserwujcie mój progres. Mój progres za rok będzie git, giga, git. Tymczasem żegnam. Jak się film spodobał, moje trzy porażki masakryczne, dajcie like i subskrypcję, żeby mój postęp. Tyle. Pa, pa.